Czy szafka B H P może stać się przydomową wędzarnią? Czemu nie? Nie ma przecież rzeczy niemożliwych, tym bardziej kiedy lubicie smak świeżych, domowych wyrobów bez tej całej chemii znajdującej się w środku. Całą modyfikację szafki rozpoczynamy od usunięcia przegród ze środka, a także usunięcia z drzwiczek oryginalnego zamka. Musimy pozbyć się też farby, bo ta z pewnością nie była przewidziana do kontaktu z wysoką temperaturą. Specjalny preparat pomoże nam w tym zadaniu, aby kontrolować przepływ dymu w kominie. Montujemy dławik. Jako że konstrukcja musi być solidna, to zabezpieczamy komin nitami i montujemy go do wędzarni, podobnie zresztą jak i ruszt w dolnej części. Na swoje miejsce wracają drzwiczki z nowym elementem, jakim jest zasuwka. Wędzarnia musi być szczelna, dlatego dodatkowymi blaszkami zamykamy wszystkie otwory. Jeszcze tylko prosta konstrukcja paleniska z kominowej rury i możemy przejść do sprejowania naszej wędzarni żaroodporną farbą. No i gotowe! Od dzisiaj można pichcić swoje rybki, szyneczki, a także eksperymentować z różnymi aromatami wedle własnych preferencji.